A więc tak, do skonstruowania kulki potrzebne jest, tak jak widać, drut wiązałkowy o przekroju 1,5 mm, stalowy, z którego robimy kulkę. Wiadomo, jak się robi kulkę z drutu. Każdy kiedyś robił w przedszkolu kulki z plasteliny, tym razem zrobi z drutu o średnicy odpowiadającej swojemu wylotowi z tłumika. Po zrobieniu kulki ona wygląda tak. Ta już jest troszeczkę spalinami troszeczkę okopcona, dlatego jest czarna. Nie jest to zbyt gęsto zwinięty drut, po to, żeby były przeloty. Jest to taka siatka, którą to siatkę później wkładamy do wydechu. Wydech mój jest taki, dzisiaj troszeczkę zabłocony. W wydechu akurat moim widać tutaj od spodu dziurę. Można ją wywiercić, jeśli ktoś jej nie ma. W tym wydechu akurat była ta dziurka tutaj, więc pomaga mi ona zamocować kulkę. Wciskam kuleczkę. Oczywiście nie za głęboko, żeby później ją móc wyciągnąć. A dziura, o której mówiłem, przydaje się do wkręcenia takiego grubego wkręta od spodu, który zapobiega wydmuchaniu kulki z tłumika. Kulka jest na tyle luźno zwinięta, że wkręt swobodnie znajduje miejsce między warstwami drutu i tam sobie siedzi. On nie wypadnie, bo to jest wkręt gruby, mniej więcej dopasowany do dziury. I odpala się i się śmiga. I naprawdę daje efekt, naprawdę. 20 minut temu sprawdzaliśmy jeszcze raz, żeby głupka z siebie nie robić, jak tłumi. I naprawdę fajnie wycisza te górne dźwięki, które są bardzo dokuczliwe. Powodzenia, panowie. Jak nie poradzicie sobie, to zacznę kulki wystawiać na Allegro. <laughs> Nara.